AMG Trans, zawsze tam, gdzie nas potrzebujesz.
Jak tam po S1?
Nadrobimy.
Pewnie, że nadrobimy.
Okej. Piękny przejazd. No, Że mogę się poprawić sporo.
W drugim OS-ie mamy trójeczkę póki co. Wyprzedziliśmy Miłosza, który był przed nami po pierwszym OS-ie. Mamy teraz 2 sekundy przewagi, czyli dzisiaj, moi drodzy, walczymy pierwszy raz o podium. No, zobaczymy. Jeżeli Miłosz się nie będzie poprawiał, a ja będę trzymał swój ostatni czas, to mamy bardzo dużą szansę. Natomiast no, kluczem są te błędy. Ten mój przejazd ostatni to już były takie drobne błędy kosmetyczne. Ja już sobie tak założyłem, że nie będę przeginał z prędkością, tylko lecę tak, żeby minimalizować błędy. Na razie się to sprawdza. Zobaczymy, co dalej.
Racja. 5 minut po trasę.
Dwoje, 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 dwoje. Ciasno, ciasno, szybko. No nie wyjechać, powoli.
Łokieć!
Nawrót prawy, do jedynki. Ciasna, hamuj. Hamuj, hamuj. Do prawej. Dobrze. Bardzo dobrze. Efektownie. Szeroko. I ostro, ostro, ostro. Dobra, może być. Ładny tak. O. 90 jest procent. To już full gas. Fajnie.
Shit.
Skakować.
Co tam masz, Zuzanko, na szyi?
Pamiątki.
Zamiast pucharu?
Zamiast pucharu, no.
W OS-ie trzecim.
Jacek walczył o podium.
Ja mam trzecie miejsce w OS-ie trzecim.
Jest i my wylądowaliśmy na kołach.
Widać tutaj tak, ślady od pasów.
No, to są obtarcia po prostu.
Tak, takie piruet w powietrzu.
Czujemy się okej. Czujemy się okej, nastrój jest dobry, auto strzaskane, trochę gorzej.
Mamy w tej chwili <clears throat> drugie miejsce w K3. No i bronimy tego drugiego miejsca. Udało nam się w czwartym OS-ie troszeczkę zyskać przewagi nad Miłoszem. Chyba 2 albo 3 sekundy w tej chwili mamy.
Mamy 2,5 sekundy nad Miłoszem.
2,5 sekundy.
Miłosz.
Znowu to samo miejsce.
O.
Bardzo dobry przejazd.
Bardzo dobry. Jeden błąd na początku, ale poza tym świetnie.
Tak, trochę mnie zaharował.
Tak.
Ale jesteśmy w domu, dojechaliśmy cało bezpiecznie.
Brawo, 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 brawo.
Tylko jednym ładowaniem. <laughs> Dachowaniem.
Zachował, tak. Zajebiście jesteśmy. Pojechałeś za nas dwójkę.
No, dzisiaj jest mój dzień. No ale to jest to 95%, nie?
Dzisiaj jest...
Ja tu naprawdę ani razu nie jechałem maksem, nie? Ani razu.
No.
Ech, to jest tajemnica. Ani razu nie było maksa.
Masz 3,11, on ma 3,12. Masz drugie miejsce.
O sekundę.
Tak, tak. Na tym pojechało sekundę, masz no 2,5 sekundy nad nim. Masz drugie miejsce. <laughs> Gratuluję. Pięknie! O, no jechałeś, no, zasłużyłeś na to.
Ale tam ktoś jeszcze jeździ, nie?
No ale nikt się...
No ale musi pojechać jak Verstappen.
Bo nie wiem, przeskoczyć parę zakrętów. Mamy dwójkę!
No i co? No i co?
Mamy dwójkę.
Skończyliśmy na drugiej pozycji w K3. No chyba że nas dyskwalifikują. <laughs>
<laughs> Nie,
O, jest zjeżdżanka. Moja pilotka, tak. Dzięki dobrym instruktażom, komendom zrobiliśmy drugie miejsce w K3. To jest historyczny moment, bo to jest pierwsze moje podium i od razu dwójka.
no. No.
Szukasz sprawdzonego partnera w transporcie? Zaufaj firmie, która łączy doświadczenie z technologią. AMG Trans, międzynarodowa spedycja i transport wspierany AI.